Cześć Polska!
Cześć Polska!
Wróciliśmy w nowej kuchni, ale to cały czas jest kuchnia Anny. Cześć Anna!
Cześć Mariusz!
Co będziemy dzisiaj robić?
Insalata di polpo.
Sałata z ośmiornicy z ziemniakami. Co będzie potrzebne?
Ośmiornica,
My kupiliśmy ośmiornicę świeżą, ale możecie też znaleźć na pewno w Polsce, ja widziałem w Biedronce, w innych sklepach, mrożone ośmiornice.
ziemniaki, pomarancza, pietruszka, liść laurowy.
I oczywiście oliwa z oliwek, ocet, goździki, sól i pieprz. Anna, od czego zaczynamy?
Mettiamo il polpo a cuocere.
Wrzucimy ośmiornicę do gotującej się wody. Do wody dorzucimy też dwa liście laurowe i goździki. Dwa liście laurowe i 2-3 goździki. Goździki do wody. Wkładamy ośmiornicę do wody z przyprawami, czyli liściem laurowym i goździkami. Gotujemy pod przykryciem 40 minut. Oczyszczamy naszą ośmiornicę z tej fioletowej powłoki. To, co zejdzie, to ok, resztę może zostać. Ok, tak oczyszczoną naszą ośmiornicę przekładamy na talerz.
E adesso lo tagliamo a pezzettini.
Pokroimy go w kawałeczki. Odcinamy pierwsze głowę, której ja nie będę używał, ale można ją użyć. Przekroimy sobie na pół. I jego macki przecinamy w malutkie kawałeczki. Anna, podasz mi miskę?
Tak.
Jak się mówi miska po włosku? Come si dice in italiano? Miska?
Dammi la ciotola.
Ciotola. Dammi la ciotola. Pokrojona ośmiornica trafia do miski.
Mariusz, teraz kroimy ziemniaki.
Ziemniaki. W kosteczkę kroimy ziemniaki. Ugotowaliśmy ich w łupinkach do miękkości. Wrzucamy do miski.
Bene. Ora Mario, nel frattempo tu mi sbucci l'arancia.
Ok, teraz kroimy na kawałeczki, tak jak ziemniaki.
Tak.
Tak pokrojoną pomarańczę wrzucamy do reszty składników.
Mario, adesso tagliamo prezzemolo.
Pietruszka, natka z pietruszki. Siekamy pietruszkę.
Wrzucamy ją do reszty składników. No i co, Anna, gotowa sałatka, możemy próbować?
No, dobbiamo mettere olio, un pochino d'aceto e sale.
Oliwa z oliwek, ocet i sól. Oliwa i ocet biały z winogron. Ok. Sól i pieprz. Ok.
Adesso, Mario, puoi assaggiare.
Teraz mogę spróbować.
Com'è, Mario?
Pycha. Trochę pomarańczy. Możecie dać też grejpfruta, czarne oliwki, to co chcecie. Czyli co? Cześć Polska i do zobaczenia.
Cześć Polska, alla prossima!